Kibice już wchodzą na stadion. Słychać pierwsze śpiewy. Wszyscy w napięciu czekają na gwizdek. Początek transmisji wkrótce. Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. Specjalnie dla nich mecz Serie A. Wydaje mi się, że wszyscy dziś oczekujemy wielkiego spektaklu.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Może strzelać, uwaga! Dobrze obroniony strzał. Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Na bramce Maignan, w obronie Theo Hernandez wystąpi razem z Emersonem na bokach. Uwaga, szansa na prowadzenie! Piąstkuje, niebezpieczeństwo oddalone. Strata w takim miejscu może być... Czy trafi do siatki? Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
McKennie. No i przejmuje teraz piłkę. Koopmeiners. Gonzalez. Locatelli celem zagrania. Stara dama próbuje stworzyć korzystną sytuację. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Koopmeiners. Obrońca zatrzymuje akcję rywala świetnym wejściem. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Bardzo dobre podanie.
Manuel Locatelli. Yildiz. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Abraham. Bez sensu, prosta strata. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. Zdecydował się teraz zejść do środka. Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Strata, muszą uważać. Dobra obrona, bez faulu, nie ma gwizdka.
Myślę, że to dobra decyzja, może trochę ryzykowne zagranie, ale to nie zmienia faktu, że według mnie było czysto. Nie przepadam za aptekarskim sędziowaniem.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy. Druga połowa meczu rozpoczęta. Zobaczymy, czy Juve uda się nadrobić straty. Na pewno muszą grać ofensywniej. Korzyść na rzecz Juventusu. Manuel Locatelli. Douglas Luiz. Koopmeiners. O, i to był książkowy odbiór piłki. Przyjmuje Abraham. Leon przy piłce. Pewna interwencja w obronie. McKennie. Locatelli. Jest komu podać. Jest za linią obrony. Uwaga! Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Świetny występ. Kiedy schodzi się do szatni z bramką dającą prowadzenie, można czuć dumę.
Dośrodkowaniem to bym tego nawet nie nazwał, raczej oddaniem piłki za darmo. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Przyjmuje Abraham. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Manuel Locatelli.
Douglas Luiz wkracza do akcji i odbiera piłkę. Zagrywa do Moraty. To powinien być gol! Znakomita blokada strzału. Gatti. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. No i po ataku zagrożenie minęło. Manuel Locatelli. Okazja może być groźnie. Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Sędzia gwizdże i mamy rzut wolny dla Juventusu. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
I zmierza dośrodkowanie na bliższy słupek. Popatrzmy. Tyle, że piłka grana była w zasięgu rąk bramkarza. To on ją zgarnął. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Rafael Leao. I Pulisic. I oto słyszymy końcowy gwizdek.